Ok, to w zadaniu gra w usuwanie chodzi o to, że dostajemy jakieś słowo, na przykład tak jak w przykładzie, i chcemy z niego usuwać litery. Ale litery możemy usuwać tylko w ten sposób, że jeśli mamy jakieś dwie takie same litery obok siebie, to usuwamy je ze słowa i dostajemy słowo bez tych liter. No i, no i chcielibyśmy sprawdzić, czy dla danego słowa da się tak usuwać litery, żeby w końcu całe słowo nam zniknęło. No, dla tego słowa się da, no bo możemy sobie usunąć te dwie litery na przykład, no i potem te dwie ze sobą. Ok? No i teraz długość słowa jest mniejsza równa tysiącu, co no, daje nam dość duże możliwości, bo możemy po prostu za każdym razem sprawdzić sobie. Możemy po prostu przejść się po słowie i sprawdzić, czy występuje taka sytuacja, że dwie takie same litery są koło siebie, usunąć je i zrobić to samo. I z racji, że te słowa nie są zbyt długie, to też nie musimy się martwić specjalnie optymalizacją pamięci. Możemy sobie nawet tak wziąć po prostu to podsłowo, wziąć to podsłowo i je skonkatenować. I utworzyć z tego nowe słowo. No i pojawia się tylko taki problem, że mogłaby się zdarzyć taka sytuacja potencjalnie, że to ma trochę znaczenie, w jakiej kolejności będziemy usuwali te litery. No bo tutaj w tym słowie nawet przykładowym możemy zacząć od usuwania B, a możemy też zacząć od usuwania na przykład tych dwóch liter A. No i teraz dostaniemy za każdym razem inne słowa. No ale... No i chcemy się zastanowić, czy to ma znaczenie, czy mimo że dostajemy inne słowa, to czy może się tak okazać, że w jednym przypadku będzie się dało usunąć wszystkie litery, a w drugim nie. No i jak się tak chwilę nad tym pomyśli i porozpisuje, no to się okaże, że tak naprawdę to się zastanawiamy, czy jeśli mamy tutaj jakieś dwie literki A w słowie, No to czy jeśli sobie je znajdziemy, to możemy je teraz usunąć, czy może lepiej byłoby je usunąć potem? No ale jeśli byśmy chcieli je usunąć potem, no to oznacza, że tutaj musi gdzieś wystąpić jakaś literka A i tutaj musi gdzieś wystąpić jakaś literka A. Ok? Bo musi, no bo musi się dać je z czymś skasować. No ale to oznacza, że teraz to słowo tutaj da się jakoś usunąć. To znaczy, jeśli to A dałoby się usunąć z tym i to z tym, to znaczy, że to słowo da się jakoś usunąć, żeby potem te dwie literki się spotkały. I to słowo też. No więc równie dobrze możemy usunąć te dwie literki, usunąć to słowo i usunąć to A z tym A. I wychodzi na to samo. Ok? To jest jasne? Kto w ogóle jest w tej dywizji łatwiejszej? Ok.